Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego Juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, podzielić się z Wami moją listą top pięć narzędzi do kaletnictwa. Zapytacie, Jarek, po co taka lista? Przecież już kiedyś robiłeś film o narzędziach, w zestawie do narzędzi. Tak, jasne, robiłem. Natomiast wtedy skupiłem się raczej na takiej pomocy dla wszystkich nowych osób, które chciałyby w miarę tanio wejść w kaletnictwo, więc wtedy stworzyłem taki film o zestawie narzędzi bodaj do trzystu złotych. Dzisiaj jednak pomówię o pięciu, moim zdaniem, najważniejszych narzędziach, które powinny znaleźć się w praktycznie każdym warsztacie i będę starał się uzasadnić swoje, swoje zdanie. Po tym lekko przydługim wstępie zapraszam i zaczniemy sobie od dołu, żeby budować napięcie, więc miejsce piąte. Na miejscu piątym mojej listy znajduje się groover i w szczególności jest to Pro Stitching Groover. Jeżeli miałbym kupować jeden groover do, do pracy, to właśnie kupiłbym jego, ponieważ daje mi najwięcej możliwości. Jak pewnie większość z Was wie, możemy to narzędzie używać w dwójnasób. Raz do wycinania rowków pod szew, a po zamianie końcówki na łyżeczkę modelującą możemy używać tego narzędzia do ozdabiania bądź też do wyznaczania pewnych linii. Jakbym miał rozbudować tą listę o jeszcze jedno narzędzie, to pewnie byłby to cyrkiel. Ale pomyślałem sobie, że w większości przypadków, tak jak ja używam cyrkla w swoim warsztacie, to jestem w stanie go sobie też zastąpić właśnie tą łyżeczką modelującą. Przy wszelkich pochewkach, kiedy chcemy sobie na przykład wyciąć przekładkę, zwykle stosuję cyrkiel, ale równie dobrze możemy wtedy sobie zamienić tą końcówkę właśnie na łyżeczkę modelującą i wtedy odpowiednio odrysować sobie od kształtu samej pochewki kształt naszej przekładki. Wszystko będzie fajnie pasowało.
A dlaczego w ogóle groover się znajduje? No w większości rzeczy, które robimy, jednak szyjemy. Ten groover pozwoli nam przede wszystkim na to, żeby szew ładnie wyglądał. E, przez to, że wyznaczymy sobie linię, po której potem będziemy szyć, e, cały ten szew będzie po prostu bardziej prosty. E, będzie to estetyczniej wyglądać. Jak korzystać z tych narzędzi? No, oczywiście znajdziecie w innych filmach. Tutaj skupiam się raczej, dlaczego uważam, że warto mieć te narzędzia. Miejsce piąte, Pro Stitching Groover. Miejsce czwarte. Tutaj może Was zaskoczę, ponieważ wybrałem wybijaki pod szew. Myślę, że to, że one znajdują się na tej liście, nie zaskakuje nikogo. Ale dlaczego na czwartym miejscu? Z kilku powodów. Pierwszy z tych powodów to taki, że nie każdy projekt przecież szyjemy. Nie musimy każdego jednego projektu szyć, więc też nie potrzebujemy tak naprawdę naszych wybijaków zawsze. Dodatkowo część z Was może szyć na przykład szydłem. E, zwłaszcza na początku, kiedy jesteśmy bardzo mocno mm, nastawieni na cięcie kosztów, zwykły szpilorek jak najbardziej da radę. A więc o ile w późniejszym czasie to jest praktyczny taki must have w warsztacie, o tyle na samym początku możemy sobie bez niego e, spokojnie szyć. Dlatego miejsce czwarte. I tutaj nie ma znaczenia tak naprawdę, czy wybierzecie okrągłe, czy też skośne, zwłaszcza na początku. Tutaj celowo opuszczam wybijaki francuskie, ponieważ one są na tyle specyficzne, że na początek raczej bym ich nie polecał. Ale jeżeli, jeżeli robicie, jeżeli zaczynacie dopiero składać swój warsztat, nie ma większego znaczenia, czy wybierzecie te zwykłe wybijaki, czy okrągłe, chociaż moim zdaniem lepiej jest wybrać okrągłe, ponieważ one wybaczają trochę więcej błędów. Miejsce trzecie. Tutaj myślę, że też nie będzie jakiegoś wielkiego zaskoczenia. Na miejscu trzecim postawiłem Edge Bevelery. O ile nie każdy projekt będzie przez nas zszyty, o tyle praktycznie każdy projekt, który wykonamy, będzie miał jakąś krawędź. I aby ta krawędź dobrze wyglądała, no to pasuje ją jakąś obrobić.
Zwykle robimy to poprzez jej odpowiednie fazowanie i gładzenie. Gładzić jesteśmy w stanie praktycznie wszystkim, od zapalniczki, ołówka, czy nawet rączki uchwytu naszego narzędzia. Ale żeby odpowiednio sfazować, potrzebujemy jednak edge bevelera. On do tej roboty jest po prostu najlepszy. Tak więc nie ma większego znaczenia, jak, o jakim tutaj mówimy rozmiarze. Jeżeli ktoś potrzebuje takiej wiedzy, to, to proponuję, żeby obejrzał film konkretnie o edge bevelerach. Edge beveler jednak powinien znajdować się w każdym warsztacie, bo naprawdę jest bardzo, bardzo potrzebny. I mamy miejsce drugie. Kolejnym na podium, na miejscu drugim znajdują się wybijaki otworów, ale tych trochę większych, już nie do szycia, ale takich montażowych. Dlaczego umieściłem je tak wysoko? No właśnie, nie każdy projekt będzie zszywany, ale prawie wszędzie będziemy musieli coś zamontować. Czy to jakiś uchwyt, czy zrobić miejsce pod nit, cokolwiek. W tych momentach właśnie nasze, nasze wybijaki wchodzą na to miejsce i bardzo trudno je zastąpić. Oczywiście możemy posiłkować się na przykład wiertarką, tak? Ale to nie zawsze będzie dobrze wyglądało. W większości wypadków nie będzie dobrze wyglądało w ogóle. Jeżeli jesteśmy w stanie to potem gdzieś ukryć, na przykład pod tym nitem, dobra, jasne, możemy to zrobić. I wiem, że są też osoby, które z powodzeniem szyją po wywierconych otworach, oczywiście używając bardzo cienkiego wiertła i, i spokojnie sobie z tym dają radę. Wiem, że takie osoby są i, i super. Natomiast jeżeli chodzi o te większe otwory, wydaje mi się, że wybijak jest po prostu najprostszą rzeczą, jaką możemy zastosować. A że na przykład wybijak, zestaw takich wybijaków, tych najbardziej podstawowych, jest poniżej dwudziestu złotych, to wydaje mi się, że takie narzędzie powinno znajdować się w każdym, naprawdę w każdym warsztacie. Oczywiście są też trochę lepsze wybijaki, na przykład ten zestawik od Oudena. Tutaj już mamy wyższą kulturę cięcia, pracy danym narzędziem, a nie jest też aż tak, aż ta, ta cena nie jest aż tak wyższa, bo to jest czterdzieści parę złotych. Niemniej jednak, nieważne, mały zestaw, duży zestaw, ważne, żebyście coś takiego mieli.
No i przechodzimy do miejsca pierwszego. Tutaj nie powinno być żadnego zaskoczenia, ponieważ wielokrotnie mówiłem, co jest najważniejsze. Mamy dobry, dobrą pogodę, więc i motory się nam na drodze pojawiły. Do rzeczy. Na pierwszym miejscu będzie nóż. Wielokrotnie powtarzałem, że jest to narzędzie, które najczęściej będziecie używać w warsztacie. Tutaj no nie ma, nie ma różnicy, czy będziecie szyć, nitować, wycinać. No właśnie, bez noża niczego nie wytniecie. I dlatego uważam, że segmentowy nóż jest najbardziej użyteczny. Dlaczego segmentowy? Z kilku prostych powodów. Po pierwsze, jeżeli weźmiemy nóż taki z ostrzem stałym, tradycyjne takie noże, to będziemy musieli o nie bardzo mocno dbać, żeby ich nie zepsuć, żeby nie zniszczyć ostrza i żeby to ostrze zawsze było, zawsze było ostre. W przypadku noża segmentowego z wymiennym ostrzem odpada nam cały ten stres. Ostrze zawsze będzie gotowe do pracy, zawsze będzie ostre. Jeżeli coś się z nim nie stanie, no to po prostu wymieniamy sobie ostrze i dalej możemy pracować. I ja wiem, fajnie wyglądają te ostrza, te noże tradycyjne, e, zwłaszcza na filmach, no sztos. Ale przy codziennym użytku naprawdę ostrza, noże z ostrzami wymiennymi, e, to dla mnie zdecydowany faworyt. Żeby nie było, jeżeli ktoś dobrze już potrafi sobie radzić nożem segmentowym i później chce sobie gdzieś do warsztatu uzupełnić o, o noże półokrągłe czy japońskie, jasne, jeżeli widzisz taką potrzebę, to pewnie. Natomiast pierwszym wyborem powinno być zwykłe, proste narzędzie, ale narzędzie skuteczne. Ja tutaj mam noże dwóch firm i są to noże, których na co dzień używamy też w sklepie. Jeden jest dostępny u nas w sklepie, drugiego w ogóle jak gdyby nie mamy w ofercie. Zacznę od tego, który jest w sklepie. Jest to nóż Olfy i tutaj to, co jest najlepsze w tym nożu i w ogóle w, serii, w nożach serii Olfy, to jest hartowana prowadnica, która po pierwsze odpowiednio dobrze trzyma nam ostrze, a po drugie nie będzie się przecinać, bo mamy na przykład tutaj kolejny nóż, jest to nóż modelu Fatboy od firmy Stanley. Noże tego typu Używamy od, myślę, ośmiu, siedmiu lat w Juchciku. Są świetne. Są naprawdę świetne, oprócz jednej rzeczy. Cała rękojeść, cała konstrukcja noża jest zrobiona z odlewanego metalu. Niestety prowadnica jest na tyle miękka, ten metal jest na tyle miękki, że hartowana końcówka ostrza po pewnym czasie będzie przecinała tą prowadnicę, przez co użytkowanie tego noża będzie coraz bardziej niebezpieczne ze względu na chowanie się go w rękojeści albo odpowiednie wysuwanie. Więc po pewnym czasie, u nas zwykle jest to jakieś dwa trzy lata używania, taki nóż ląduje w koszu i za jakieś czterdzieści złotych kupuje się nowy. Czy uważam, że jest to zły deal? Nie, uważam, że jest to bardzo dobry deal, ponieważ jest, ta konstrukcja jest tak prosta, że tutaj oprócz tej rzeczy, o której mówiłem, no nic nie ma prawa się zepsuć. A jeżeli macie, więc jeżeli macie trzydzieści tam parę złotych, no to myślę, że ten nóż rewelacja. Jeżeli chcecie noże, które już nie mają tego problemu, to weźcie sobie któryś z noży Olfy. No ja tutaj będę, ja pokazuję ten, którego ja najczęściej używam, jestem z nim mega zadowolony. To jest nóż o oznaczeniu C P X chyba. W komentarzu, w opisie do filmu wyszczególnię. No i to jest nóż, który jest po prostu nie do zajechania. Bardzo przyjemnie się nim pracuje. Tak wygląda moja piątka. Jestem ciekaw, jak wy stworzylibyście taką listę narzędzi i jakie narzędzia byłyby właśnie na tej liście. Napiszcie to w komentarzu. Ja dziękuję Wam teraz za, za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.